Serdecznie witamy Was tu wszystkich w Rozogach.
Podczas tegorocznego Rozoskiego Przeglądu Muzyki Ludowej gmina Rozogi miała okazję gościć wyjątkowych uczestników, delegację z litewskiej gminy Rzesza.
Jestem zachwycony i folklorem, który został przywieziony tutaj na teren naszej gminy, jak również te potrawy, które u nas nie występują. Bardzo, bardzo dużo tutaj takich potraw, zupełnie inny smak, ale się cieszę, że tym się dzielimy, że tu możemy tego spróbować, że możemy podpatrzeć pewne rzeczy, jak to można robić.
A elementów do podpatrzenia zdecydowanie nie zabrakło. Wileńszczyzna może pochwalić się bowiem bogatym dziedzictwem kulturalnym, które czerpie z bogactwa tradycji litewskiej oraz wielu innych narodów.
Żyją między sobą różne narodowości: Polacy, Litwini, Rosjanie, Białorusini, Karaimi, Tatarzy i inne narodowości. A więc taka bardzo różnorodna kultura, gościnni ludzie. Cieszymy się bardzo, że tutaj możemy przyjechać, że pokazać coś swojego, wymienić się wszystkim doświadczeniem, kulturą, smakami na dzień dzisiejszy.
Litewskie smaki zdecydowanie zainteresowały gości festiwalu. Na stoisku przygotowanym przez Koło Gospodyń Wiejskich z gminy Rzesza nie zabrakło słodkich i słonych przekąsek, ciepłych dań i dobrego napitku.
Tak jak i każdy, znaczy region, mamy takie swoje właściwe dania. Częstujemy Was litewskimi kibinkami, czarnym litewskim chlebem, kwasem z chleba. Przywieźliśmy także litewską słoninkę, kurki z ciasta, pączki, no i mnóstwo ser. Prosimy wszystkich i zapraszamy do nas częstować się.
Różnorodność odznacza się również w wileńskiej muzyce. Zbiór utworów ludowych zaprezentował zespół Jezioranka z Pikieliszek.
Przyszykowaliśmy taką wiązankę naszych wileńskich pieśni, zbieranych przez samych nas, przez nasze babcie i naszych dziadków. Mam nadzieję, że nasze wileńskie piosenki jednak mają połączenie z Polską. Może w każdym domu coś się nieco dodało, coś się przerobiło, bo jak się mówi, co dom, co obyczaj, co człowiek, to zwyczaj.
Współpraca gmin Rozogi i Rzesza trwa nieco ponad rok. Umowa partnerska została zawarta w maju 2023 roku. Przyjazd delegacji odbył się dzięki wsparciu finansowemu otrzymanemu w ramach konkursu WM dla WM. Wsparcie współpracy międzynarodowej jednostek samorządu terytorialnego w województwie warmińsko-mazurskim w 2024 roku.
To jest partnerstwo o podłożu kulturalnym, na działania kulturalne, na wymianę twórców, artystów, na to, żebyśmy się razem wspierali w tych naszych działaniach artystycznych. Tak, żeby Wileńszczyzna promowała swoją kulturę tutaj u nas w Rozogach, a my, żebyśmy mogli swoją kulturę ludową promować w gminie Rzesza na Wileńszczyźnie.
Okazją do tego będzie wrześniowy wyjazd przedstawicieli Rozóg do gminy Rzesza.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.